Yy, siemaneczko, z tej strony Polski Show i...
Kapiz.
No, jesteśmy na jego kanale, po co będziemy nagrywać?
Siema.
Bo to jest...
Vlog na temat pojazdów w G T A pięć.
Dobrze, czyli zaczynamy na odcinek. Dokładnie tak.
Mhm.
Dobra, to będzie pierwszy samochód.
Declasse Asea. Czterodrzwiowy sedan produkowany przez firmę Declasse. Jak nam małe rozmiary, ma bardzo fajne osiągi. Jest jednym z dwóch aut, na które można naklejać naklejki.
A na jakim aucie jest wzorowany?
Nasz, na, jest wzorowany na Chevrolecie Aevo drugiej generacji.
E, prezentuje się bardzo ładnie, bardzo pięknie. E, jest, jest szybki, e, dob-, e, dobry, e, fajny, niezawodny.
I niezawodny.
Czasami nazywam go e, ogórkiem.
Myślałem, że ogórek to bardziej pasuje do, do, do Volkswagena T jeden.
No, <laughs> czasami go tak naz-, nazywam. No, to co jeszcze zrobimy?
Nie wiem.
No,
Jak macie jakieś pytania co do tego samochodu, to piszcie w komentarzach. I napiszcie również, jaki, sam, jaki samochód chcesz, chcecie widzieć w drugim odcinku.
to by było na tyle?
Tak.
Dobra, to my się żegnamy z wami. To, no,
A, do widzenia.
pa.